Siema, tej Darkness i do was w kolejnym odcinku dzisiaj. Tym razem z Minecrafta, jest ze mną ponownie Kanar.
Siema, siema.
Zagrałem sobie w tryb, jaki tryb możesz powiedzieć w sumie? Oj.
Minecraft Party może, co?
No dobra.
No to dawaj.
Tylko coś dobra, czekaj, teraz będzie git. I dobra, dawaj na pierwszego dołączyłem.
Tak, ja też.
Git, zobaczymy, jak to wyjdzie. Trochę nam ścina serwer. Także jakby tam jakieś ścinki były, to już nie z naszej winy. Zobaczymy, jak w ogóle odcinek wyjdzie. Będzie fajny, czy może nie będzie fajny. Dobra, to jak chłop ucieka. Jak w ogóle zostało? Raz, dwa, trzy. Więc tak jak ci w sumie obiecałem. Będzie się drugi odcinek z Minecrafta. Po CS-ie. Tak, kurwa.
Ale z CS-a też będzie kontynuowane nadal.
CS-a tak i byście jakby... Musicie pisać też w komentarzu, jakie tam gry byście chcieli, jak ktokolwiek to obejrzy. Ale na pewno jeszcze będzie GTA. To na pewno. Czy zwykły let's play, czy RP, to jeszcze zobaczymy, ale na początek chyba let's playa. Potem można i RP pocisnąć troszeczkę. Dobra, Smoke Master. Trzeba przed tym dymem uciekać chyba, nie?
No, trzeba, trzeba.
Ale chyba lepiej się w to na F5 gra. Opie, kurna.
<laughs> Chłopie.
Jaki w to dobry jestem.
A ja wpadkę miałem, bo ja nie widziałem tego dymu. <laughs>
No nie, dobra. Nie ogarnąłem chyba za bardzo i mnie powinęło, że tak powiem. Dym. Ale chyba nawet na podium nie będzie. Na pewno nie zostało trzech. Dwóch. Jeszcze odpadnę trochę wcześniej. W sumie ci powiem szczerze, że chyba gram pierwszy czy drugi raz ten tryb to. Tak w sumie. Running Sand. Aha, to będzie nam spadać.
No, będzie, będzie.
Sand z nieba. Ja chciałem to nagrać w shaderach. Ale oczywiście mamy tak super zoptymalizowanego Minecrafta i jak i Jawę, że no
No nie da się.
za słaby komp, nie? Dasz nawet 5 koła za kompa i tak sobie nie nagrasz nawet w głupich shaderach na serwerze, nie? Czy mógłbym sobie nagrać, ale to by było tych FPS-ów tak trochę mało. Dobra.
Ścinki by mogły być. O. Prawie w łeb dostałem.
Dobra. Kurna, ale chyba jako piąty odpadłem. Myślałem, że się tam jest klocek pode mną. Nie zapamiętałem sobie dobrze. Ale nieźle, nieźle. Czym jak będzie dalej? Czy odpadłeś? Czy jeszcze grasz?
Nie, nie.
Jeszcze, dobra, obserwujemy cię.
O nie.
O nie, to nie ty.
<laughs> Ja odpadłem.
No trzeci. Dobra, to raz byłeś na podium.
Trzeci.
Red alert. Aha, że tu będzie pod nami. Na czerwonym to już się potem lawa się pojawia, tak?
No, tak, tak. Ten popcorn też to się nazywa na niektórych.
No to trzeba. Trzeba chyba to w ten sposób robić. Trzeba na białych i czekać do... Dobra. Spodziewałem się, <clears throat> że tak szybko w sumie się skończy, bo miałem na pomarańczowym, nie? Czy nie? Miałem żółte, pomarańczowe i od razu mi się jakby lawa. Ale to zobaczymy na nagraniu.
Aha.
Po prostu mam taką reakcję, że...
Ciężko, ciężko już.
No właśnie widzę.
Oj, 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 oj. No nie.
Jak ci poszło?
No, szósty.
12. 12. Dobra, teraz będę pierwszy mówić. Po regałach zbieramy te chyba punkty. Tak, z... Trzeba ogolić owce. Aha, bo wiesz co ja robiłem? Ja je biłem. Co ma zgolić? No bo mi się wszystkie pomyliły.
O chłopie, ile zespiło się w jednym miejscu. No, myślałem, że minus 50.
Ej, co tak słabo jestem? Kurde, myślałem, że trochę lepiej mi poszło. Który byłem? Ósmy, ja pierdzielę.
Ja piąty.
Mówisz, kurde, trochę bardziej te klocki ogarniasz.
Hot TNT.
Lola, laga miałem tego przez chwilę. Już to było spowodowane, ale...
Też miałem.
Ten serwer jakiś w ogóle.
U, TNT mam.
Aha, dobra, bo ja mam uciekać przed TNT, dobra. Lepiej będzie jak na F5, to będziemy uciekać. TNT jesteś?
Mhm.
Chłopie. Patrz, chłopiek!
No nie, odda, odda. <laughs> Teraz ty jesteś. No idź ode mnie, no.
Nie no, dobra, jesteś blisko.
<laughs> Nie mogłem oddać. Musiałem 3 sekundy czekać, a to było już ten.
No bo to by było za łatwe. Ej, chłop. Aha, bo staliśmy tylko... Dobra.
Nie, nie skacz, nie skacz. Nice.
I patrz, easy. Kurna, chłopie, pierwsza rzecz coś wygrałem. W tym serwerze.
O nie. Czemu ty jedziesz? Nas jeszcze nie wypuściło.
Co?
No, ciebie zbugowało. <laughs>
Jak oszukałem gierkę?
No, ciebie wyrzuciło, patrzę, ty jedziesz, no chłopie.
A to jakoś trzeba spację nawalać?
Nie wiem. No, jakoś co chwilę trzeba jakieś wciskać. Spadłeś.
Ja ogólnie sorry, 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 sorry za spację na nagraniu.
My cię dogoniliśmy. No, moją też.
Ale no, co zrobisz? Ej, to chłop mnie przegonił, jakaś nodusia. Jak ja w to grać nie umiem. To nie było tak, że się trzymało? Ej, nie wiem, bo ja zapomniałem się na tych.
Klika się co jakiś czas.
Nie, chłopie, to się robiło kiedyś.
Kiedyś to się nawalało spację.
No i patrz, oszukałem i tak przegrałem, no świetnie.
Jestem. <laughs>
Czy nie chciałem oszukać, no ale...
O, spliff.
Dobra. Podkopywany będziesz.
Mhm.
Normalnie, patrz. Chłopa zaraz podkopiemy. Bo... A? No nie! Ty lamusie jeden.
<laughs>
Mówię, jak mówię, nie ogarniam tej gierki jeszcze za bardzo, także.
Easy?
Nie, nieciekawie, nieciekawie, nieciekawie. Jedna wygrana na razie. Ale patrz, ty jeszcze nie wygrałeś. Byłeś raz, ale ty dużo razy na podium byłeś w sumie. Ty odpadłeś już?
Nie, nie.
Ty jesteś, to nie ty. Czy ty tu jesteś? Jesteś. O, dobra, kamera chłopie na ciebie jest. Dobra. Nice.
<laughs> Na maksie.
Aha, no dobra, to ty tak to ograłeś.
No.
Kurde.
Patrz, chłopie.
Ja to uczciwie na one clicku, a ty makro otworzyć.
<laughs> Na maksie wszystko.
No dobra. Nieładnie, nieładnie, nieładnie.
O, to fajne jest.
Bo to będą nam spadały chyba krowy, owce, nie?
Owce, owce.
Krowy, nie?
Nie, nie wiem, owce. Patrz, jak lecą.
Jak trafię jedną, to będę zadowolony.
Ja plus 6 dostałem. Minus 100. <laughs> A ja to...
Bo w te czarne strzelałeś.
No nie wiem, w której się tu strzela, no.
Mówię, no pierwszy raz gramy w sumie na tym serwerze. Ej, dobrze, że nie trafiłem w czarną, nie? Kurna, ale to jest ciężkie dość.
Żebym ja ogólnie jeszcze w jakoś trafił. O, trafiłem w coś.
Tak trzeba, mi się wydaje, że tak lepiej strzelać pod nie, nie?
No.
Patrz, drugi byłem.
No ja czwarty byłem.
To też nice, to też nice. Potion drop, dobra, tego trybu jeszcze nie grałem.
Ja też nie wiem, o co chodzi.
Więc zobaczymy.
Ulala.
Aha, że to nas bije. Poczekaj, muszę to rozkminić. Że chyba nas bije i po prostu musimy pić, nie? Tak. Kto dłużej przeżyje?
Ale to slow mu daje, uważaj.
No widzę właśnie.
Oj, zatruwa nawet.
O kurde, o kurde. Ja już raz pić nie mogłem. Nie wiem, czym to było spowodowane, ale pierwszy raz ten tryb grałem.
Też nie mogłem pić. Też.
To w tamte, no tak jak mówiłem. Że dwa razy to max. To dawno temu. Tyle co tam z jakichś filmików na YouTubie to pamiętałem, jak to się grało, ale tego to jakieś nowe, wiadomo, muszą coś nowego dodawać. Dobra, mamy. Kurde. 11 minut filmu. Jeszcze mi się wydaje, że jakieś dwie gierki garniemy sobie. Ogólnie taka informacja, że na kanale będą się też pojawiały odcinki z Minecrafta, ale z serwerów Easy HC albo hardcore'ów. Tylko po prostu zaczniemy chyba grać, jak jakiś wystartuje. Nowa edycja będzie, bo teraz to już wszystko pozaczynane.
Mhm.
I tak nie ma sensu bardzo tam nagrywać tego, no bo to nic ciekawego w sumie nie będzie. No ale jak się...
No właśnie, pod koniec to już nie ma sensu.
Ale na pewno jak się jakiś pojawi serwer, fajnie, to na pewno nagramy. Zobaczymy, jak się przyjmie. O lol, ile tu krów jest. Kurde, ale one uciekają, jebane.
Na maksie?
Ajek.
No kurna.
Haha.
Trzeci. Patrz.
Pierwszy.
To nice. On tej.
Fajna, fajna, to pasuje.
Aha, to było z tym łukiem, dobra.
A, strzelasz do siebie.
Tak, do siebie, kurwa. Dobra. Jakiegoś oponenta trzeba wyhaczyć.
Oj.
Takiego
No ja w ciebie próbowałem. No idź, idź.
Ajajaj. Co?
Plecy masz.
Do... Ej, pierwszy chyba odpadłem w ogóle. Nie, dobra.
No nie wiem.
Fatalny w tej gry jestem.
Ja też.
Mhm.
<laughs>
Ty już się wywaliłeś?
Nie, nie, jeszcze nie.
Koledzy, dobra.
O, już tak.
Więc w sumie to może mogło być na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie, żeby stawić subskrypcję i lajka przede wszystkim. Zasięgi się zgadzały, były lepsze. No i to w sumie na tyle. Dzięki za oglądanie. Cześć.
Siema.